Teraz będziemy łowić, ale mi tu skrzywiło. Dobra, także łowimy. Tu jest takie coś, tu między tymi liliami, a nie, tu między liliami ładnie łowi, ale lecimy na kładkę, bo kładka jest OP podobno. Kładka jest podobno OP. Tak więc no. Bas biały. Białe robaki, podobno na białe robaki. Cholera jasna. Wyrzucają mi tu wędkę. White Quest Catcher. Okej, teraz tak. To. I czekamy. Musimy złowić basa białego, basa zielonego i wzdręgę. No, wzdręga podobno na czerwone łapie. Ty no nie wierzę, że srebrny... Nie, srebrny dołącza? Chyba wychodzę. No, ciekawe. Zaciąłeś za wcześnie? Ja zaciąłem? Czym zaciąłem? Nie, to jest udawane. Ja mam wrażenie, że oni tutaj udają. Jak mogłem zaciąć? To jest zacięcie? Ty, to jest zacięcie! Coś mi bierze! Mam basa białego! Jezu! Coś mi bierze! <laughs> <laughs> Jaki rozpruty, ty. I se łowimy dalej. W końcu coś bierze na te białe robaki. Ja pierniczę. Ale heca. Ale heca. Fishing Planet działa. Ja w szoku. Bas zielony, jeszcze bas zielony i wzdręga. I chłopie, mam eksplorację Lone Star zrobione. O tym marzyłem cały czas. Fish Hat XIs. Coś mi tu kruczy kruk. Ale nawet nie widzicie najważniejszego. Chociaż czy to jest najważniejsze? Jakiś tam dzień, ile mam rybek, ale to nie jest ważne dla nikogo. Mam wrażenie. Mogę teoretycznie jeszcze zrobić tak i tutaj powiększyć, żeby nie było widać tego napisu i nie denerwował, albo o Jezu. Nie no, tak. I tak, i wtedy nie ma napisu. A jestem duży z jakością gorszą niż najgorszą. Tak też miało być. Tommy łowi jakiś medalowy bas.
Ale tutaj właśnie coś nie chcę brać. A wszystko się wzięło przez to, że ja tak zrobiłem. Zrobiłem tak. Tak. I to zaczęło brać. A teraz nie bierze. To ja nie wiem. Dobra, rzucam. O, elegancko na 14 metrów. I czekamy. W te lilie chyba bardziej. Co ty mi tu tuptasz? Nie tuptaj. <clears throat> No i czekamy, czekamy na basa zielonego i wzdręgę. No temu już coś bierze. A mi nie. Już temu ładnie ciumka. Zły basa czerwonego, no. Wzdręga, bas zielony. Wszyscy łowią te rzeczy, których ja nie mam. Ja oni złowię już w tym czasie dwie... O! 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 Czyżby coś? Pewnie jakaś żaba. To nie idzie. Oddaj wędkę! Zaczepiło się jakąś żabę, jestem tego pewien. No daj mi wędkę wyciągnąć. Mój Boże. No nie wytrzymam.
Wędkowanie, wędkowanie, najpiękniejszy w świecie sport. To pobranie i pobranie, raz płoteczka, a raz szpot. Wędkowanie, wędkowanie, to potrzebny męski spryt. To na chacie,
No, ryba... Co? Rybańska? Ajzwolowkam? Nie, ale wolę nie poznawać teraz. Teraz to jest, człowieku, miks do łowienia karasi. W ogóle słychać ten miks do łowienia karasi, czy nie? Czy tylko ja go słyszę?
W wodzie świetlika lekki blask, spławiczek świruje i w górę, i w dół.
Kiedy sztywne wędzisko w dłoniach czujesz, to krew ci w żyłach jak piwo buzuje. Kołowrotkiem kręcisz raz i dwa, trzy i cztery, tra-ta-ta. Gdy wilgotną zanętę w dłoniach kulę formujesz, w myślach tak naprawdę z rozkoszy szczytujesz. Kiedy z pracy kukurydzą tak w elewatorze, o chuju miły, o mój Boże.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
No dobra. Bierzemy wędki i idziemy nad ponta.
Na drapieżnika w pontonie zasiadka, na echosondę łowi tylko Warszawka. Prawilny wędkarz to wojownik trzciny, nie spuszcza z oka grillującej rodziny.
Coś pod tą trzcinę rzuty chujowe mam, dociążam śruciną. I przedobrzyłem, kurwa mać, utknęła w sitowiu i szarpie, i chuj.
Kiedy sztywne wędzisko w dłoniach czujesz, to krew ci w żyłach jak piwo buzuje. Kołowrotkiem kręcisz raz i dwa, trzy i cztery, tra-ta-ta.
Mamy cię! Bas plamisty! 141 golda. Same bydlaki biorą. Jest, ja będę mówił. Oeee! Bas zielony! Mamy go! Mamy go! <laughs> Mamy to! Mamy to! Zwycięstwo! Zwycięstwo! Bas zielony. Dobra, teraz wzdręgę. Na co łapie się wzdręgę? Wzdręga. Białe robaki. Gdzie wzdręga może mieć hotspot? Czekajcie, musimy to przeczytać. Tutaj, jak Bulwix, pod kątem. Fishing Woman 13. Oh, Fishing Woman. Nie! Nie, nie wierzę! Nie wierzę! Ta gra jest takim pay to winem? Okulary. Niestety okulary są jedynie dostępne za monety. Wersja najprostsza około 100. Uruchamiaj przycisk G. Pytanie, czy warto je mieć? Zawsze po włożeniu ich poprawia się jakość obrazu gry. Czaj, że za 100 monet poprawiasz sobie grafikę w grze? Okularami? Ja pierdolę.
Dobra, dołączam się może do nich. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja mogę indziej łowić wzdręgę. A u nich chociaż cokolwiek łapie. Jeszcze na białe robaki. Fishing Woman. Pozdro. Ja nie chcę te wybrzydzić przynęty od innych, jak te. Jak szamanki w Metinie. Jezu, a to są śmieszki, nie piszę poradnik, haha. Dla żartownisiów uważajcie na skrót Alt plus F4. Pousunie was z gry. <laughs> Haha. Jeszcze z zamkniętym nawiasem, a nigdzie nie był otwarty. Spacja jeszcze na zakończeniu. O! Co ja znalazłem za jakiś dziwny artykuł. Grzegorz Benedycki. O mój Boże. Mój ulubiony Grzegorz. Z kategorii Grzegorz. O, list? W ty, no mam na fandomie. Ranking ryb Fishing Planet. Kiełb. Sigma. To będzie jakoś na samym dole? Gdzie to będzie? Nie będzie po prostu. Poszukuję ryb. Wzdręga, wzdręga. Poszukuję... Witam, poszukuję ryb. Łowię rybki od parunastu dni i nie potrafię upolować następujących gatunków. Medalowy bas, medalowa wzdręga. Czy byłby ktoś uprzejmy? <laughs> Nikt nie był! Brat czeka od 2015! Brat czeka od 2015, aż ktoś mu odpowie. Mirek G. Współczuję, Mirku. Ja mogę mu maila wysłać. To się chyba w ogóle wzdręga na spinning łapie czy coś. Nie wiem dlaczego tak. Haczyki. 10 to mały, 6 to średni, 2 to duży, 1... Czy im... 1 0 to mały, 5 0 to średni, 8 0 to duży. Nie wiem, jak oni to sobie udokumentowali, ale niech będzie. No nie, haczyka na miniaturce ptaków widać różnicę wielkości.
Posłuchaj mnie. Dla ciebie wszystko zrobię.
No tu jeszcze coś innego się włączyło. Gościu grał godzinę i Fishing Granie to gra niewątpliwie pochłonie nowego gracza, pomimo wszystko posiada jednak wiele zalet, wiele łowisk. Free to play spędziłem dużo czasu, godzinę. Kurator? Czemu jakieś... Wszystkie możliwe gry free to play ocenił. QRD Team.
Brat robi najgorszy możliwy poradnik.
Preferuję Gilleta, dlatego że można
W oknach mych nie ma krat. No co ty tu robisz? <laughs> Krecik! <laughs> To krecik! Krecik! Jakiś klip mi się zrobił. Krecik, no. Krecik. Krecik. Na co łowisz? Ma pierwszy poziom, on pewnie nie ma nic innego poza czerwonymi robakami. Co mi się tu pojawiają jakieś? No już tylko mi wzdręga została. Powiedz mi, na co ty tą wzdręgę złapałeś. Dobry miksik wyszedł. No krecik wyszedł! Pało! Zamiast mi pomóc, to wyszedł. Patrz, krecik złowił wzdręga. Krecik, na co wzdręgę złapałeś? Krecik, na co łowisz? Krecik wyszedł. Nie no. Blacho trapez. Witam serdecznie wszystkich moczoki... Nie. Wędkarzy, jak idzie moczenie kija. Kurde, ale to jest naprawdę taki klimat na tych rybkach. Taka to jest świetna społeczność. O, i tutaj ciągniemy, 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 ciągniemy. Mamy basika kolejnego. No ciumka, ale weź to. No weź to. No jak to nie nastąpiło branie? Nie umiem w to. Nie umiem łowić. No to jakiś bas biały pewnie. Medalowy bas biały, wow. Czekaj, aż muszę chyba zdjęcie sobie cyknąć z nim. <laughs> Ale jestem krzywy! O mój Boże. W krzakach. No jak nie było brania? To kiedy jest to branie? Ryba mi odpływa z wędką, nie widzę nawet w tym prawym rogu nic. W tym tutaj rogu nie widzę. Spławika zupełnie, bo on gdzieś tam odleciał, ale to nie branie. No tak, no tak. To nie wiem, jak to branie wygląda w takim razie. Przegapiłeś branie! Co?
Fishing Planet. No on jeszcze z tym odpływa! No przecież odpłynął mi prawie z rybą! Znaczy z hakiem, z przynętą. Z akumulatorem, bez kitu. Brat mi odpływa z tym, z wędką, ale to nie jest branie jeszcze, musisz poczekać. To jest branie? To też nie jest branie! Wyjdę z tej gry zaraz, no przecież mnie... Nie wiem, nie wiem.
Byłem w życiu. Ja kiedyś na kafelki w kiblu nasrałem, bo
Co? Przegapiłeś brania, ty sranie! Rzekł Kaspi obsrana dupa tu jakiś siedzi. O, zostawcie mnie basy, no. Zobacz na pit! Patrz! Bas niebieski, bas niebieski, bas niebieski, bas niebieski. A gdzie jest wzdręga? O, i u mnie bierze, a u niego nie. <laughs> Czy ty to widziałeś? Ghost! Przegapiłeś branie, no nie uwierzę w to. Tego brania, przecież... A co to było jak nie branie w takim razie? Rybka mi odpływa człowieku z przynętą, ale to nie jest branie. Żabo, oddawaj mi wędkę. No po... No... Co? No w sensie dajesz... Nie mogę ci pokazać, bo mi żaba wciągnęła wędkę. Dobra, idę. Kiss, lewo, prawo, prawo, lewo. Wieczorem powrót do rybkowania, bo to już jest jakaś pomyłka. Siem.